Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj Wam opowiem o projekcie zk.link i jego sprzedaży tokenów na CoinList. Dlaczego ja będę uczestniczył w tej sprzedaży tokenów. W dwóch słowach opowiem Wam, co to za projekt, co można jeszcze zrobić, żeby mieć szansę na otrzymanie kolejki priorytetowej na CoinList. Nie przedłużając, jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmem. Nie zapomnijcie wstawić lajka, zasubskrybować. Jestem Wam bardzo wdzięczny za każdą aktywność. A my zaczynamy. Zanim jeszcze przejdziemy do zk.link, w dwóch słowach powiem o sprzedaży, która wyszła przed tym, Subsquid. Ja o niej nic nie pisałem, nic nie mówiłem, kilka osób się pytało, to też jest sprzedaż monet na CoinList. Ja w niej uczestniczyć nie będę, mi się nie spodobała ta ekonomika, sam projekt, to, że dopiero w maju będą wychodzić. Jeżeli ktoś zarejestrował się i zastanawia się, czy uczestniczyć, czy nie uczestniczyć, no to moja opinia jest, że uczestniczyć nie jest warto i na tym skończymy. Teraz opowiem Wam o zk.link. zk.link to jest Layer 3, coś w stylu Layer 0, który łączy wszystkie Layer 2. Oni sami mówią, że są stworzone dla traderów, żeby była płynność na każdej sieci i oni ich będą łączyli. Twitter Score mają 28, nie najgorszy. Otrzymali inwestycje na 18,5 milionów dolarów w 2021 i teraz w zeszłym roku, w 2023 roku. Najlepsi inwestorzy to Morningstar, Republic i Coinbase, czyli prawdopodobnie token będzie na Coinbase, to już jest bardzo dobry plus dla ich projektu. Co do tokenomiki, to już Wam pokazuję. Sprzedaż tokenów będzie 25 stycznia. Czas rejestracji i wrzucenia pieniędzy na CoinLista mamy do 22 stycznia. Cena jednego tokena będzie 15 centów. Dostaniemy 30% od razu tego 31 marca i później 9 miesięcy będziemy otrzymywać resztę. Łączna początkowa kapitalizacja będzie 150 milionów dolarów, czyli w rynku będzie 15% tokenów. Możemy kupić tokeny na łączną ilość 500 dolarów maksymalnie, minimalnie to 100. Ja oczywiście polecam wrzucać 500. Jak pewnie wiecie, po ostatniej sprzedaży tokenów BitsCrunch, kto próbował, to znacie, że CoinList działa na ERC20 i prowizje na wypłatę są od 15 do 20 dolarów, dlatego nie opłaca się wrzucać 100 dolarów, żeby później nie trafić i wypłacić 100 dolarów z powrotem, po prostu stracicie pieniądze. Łączna ilość alokacji tym razem będzie około 9300 alokacji. To jest łącznie z ilością miejsc priorytetowych, czyli ja bym powiedział, że otrzymają w kolejce zwykłej powiedzmy tam od 4 do 5 tysięcy osób będą mieli szansę kupić tokeny. Co jeszcze jest ważniejsze, że później będziecie mogli, jeżeli traficie na te 500 dolarów, to będziecie mogli poprosić jeszcze o 1500 dodatkowych, co jest bardzo fajne.
Tu jest tokenomika, to jest właśnie wszystko opowiedziane, że kiedy będzie unlocki jakich monet. Ja wszystko sprawdziłem, wyszło tak, że właśnie 15% będzie na starcie i później co miesiąc będzie wychodzić jeszcze tokeny. A teraz, dlaczego warto uczestniczyć w tym projekcie? To przechodzimy na CryptoRank.io, można nacisnąć na Chains i zobaczyć taką rzecz, porównać z innymi projektami, które po prostu są już w rynku. I żeby wyjść na zero od razu tego 31 marca, to musimy, powiedzmy, token musi zrobić 4x tam, tak, nawet na plusie już będziemy, no to powiedzmy 4x, czyli 60 centów. 150 milionów na 4 to jest 600 milionów dolarów kapitalizacji startowej może być. I jakie my projekty w tym zakresie widzimy? Flare, CoinFlux, Casper mają kapitalizację około 600 milionów dolarów. Projekty są bardzo, ja bym powiedział, niepopularne. Często ich się nie używa. Ja na przykład na nich w ogóle nie działam i ja myślę, że większość z Was też. Dlatego to są projekty, które mają 600 milionów dolarów kapitalizacji, a nie są znane. Moim zdaniem zk Link ma większe perspektywy niż te projekty, dlatego po prostu będzie miał większą kapitalizację, może na przykład 800 milionów dolarów na starcie i dlatego wszyscy, którzy zainwestują, po prostu zwrócą pieniądze i później 9 miesięcy będą otrzymywali zysk. To jest moja opinia, dlatego ja polecam uczestniczyć w tym projekcie i będę starał się trafić na maksymalną ilość alokacji. Idziemy dalej. Co można zrobić? My kiedyś w tym projekcie działaliśmy, robiliśmy tam OATA, otrzymywaliśmy kilka dni było. Może za nich rozdadzą jakiegoś airdropa. Tu jest napisane właśnie, że 10% jest przeznaczone, 5 będzie od razu na TGE, czyli oni rozdadzą przed tym 31 marca, powiedzą, za co rozdadzą i komu, może my otrzymamy, zobaczymy, co można zrobić jeszcze, żeby otrzymać priorytetową kolejkę. Na Discordzie pisze, że trzeba wypełnić taką formę do 16 stycznia. To jest dla osób, którzy byli aktywni u nich, coś robili w projekcie. Jak wygląda taka forma? Trzeba wpisać swojego maila, tego co będzie na CoinLiście oczywiście, podłączyć portfel, czyli metamask, Twitter i Discord i wysłać send. Oni będą wybierali osoby, o wynikach poinformują 19 stycznia i oni dostaną rolę na Discordzie. Z tą rolą otrzymacie priorytetową kolejkę na CoinLiście i będziecie mieli większe szanse na wygraną alokację. Ile takich osób będzie, ja niestety nie wiem, ale ja myślę, że można wypełnić, tym bardziej jeżeli działaliście ze mną pod filmem, tam otrzymywaliście tego OATA, macie OATA, może za nich rozdadzą. Tak to wygląda. Ostatnia rzecz, o której chciałem opowiedzieć, no oczywiście, jak już wspominałem, na samym CoinLiście trzeba się zarejestrować. Jeżeli nie macie konta, to zakładacie, przechodzicie weryfikację KYC, Ale pewnie już po kilku moich filmach o CoinListie już większość ma konta. Wchodzicie na konto, naciskacie zarejestrować się, odpowiadacie na pytanie, wpisujecie, ile chcecie zainwestować pieniędzy, od 100 do 500 dolarów, ja polecam 500, wpisujecie powiedzmy 500 i te 500 dolarów musicie wrzucić na wasze konto w USDT lub w USDC, tam też można wybrać walutę i trzymać ich do sprzedaży. Wrzucić pieniądze trzeba do tego 22 stycznia. Jeżeli wrzucicie później, to niestety wam nie zaliczy i nie będziecie mogli kupić tokenów. Tak to wygląda. Jeszcze raz moja opinia, że projekt jest dobry i w nim trzeba uczestniczyć, na pewno da się zarobić. A na tym film się kończy. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.